Witam na przeglądzie w sklepie Action. Zaraz na początku zobaczycie nowości, jakie pojawiły się w tym sklepie. Będziecie mieli też możliwość zobaczyć dekoracje i akcesoria świąteczne, jakie są w sklepie Action. Będą to rzeczy, jakich nie pokazywałam w moich wcześniejszych nagraniach, dlatego warto obejrzeć film do końca. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Widoczna teraz lampa z tworzywa sztucznego podświetlana jest lampkami L E D świecącymi różnymi kolorami. Ta dekoracja dostępna jest w kilku wzorach. Tą lampę dotykową kupić możemy za niecałe dwadzieścia trzy złote. A oto następna nowość w sklepie Action, która kosztuje niecałe cztery złote. Ta niewielka dekoracyjna taca z lustrem ma średnicę dziesięć centymetrów. Dostępna jest w kolorze złotym, srebrnym oraz czarnym. W sklepie Action kupić możemy także takie kilkuknotowe świece zapachowe. Widoczna teraz ma między innymi zapach waniliowy. Świece z edycji specjalnej kosztują niecałe trzydzieści pięć złotych. Jest też świeca o zapachu kwiatów i ambry. W sklepie Action kupić możemy także mniejsze i większe kubeczki oraz miski ze szkliwa reaktywnego. Zobaczmy najpierw na te mniejsze. Kubeczki mające pojemność sto pięćdziesiąt mililitrów kosztują niecałe pięć złotych. Dostępne są w kilku kolorach. Zarówno kubki, jak i miski z tej serii mogą być myte w zmywarce, nadają się też do mikrofalówki. Mniejsze kubeczki tego rodzaju kosztują niecałe sześć złotych, mają pojemność sześćset mililitrów. Dostępne są w tym samym wzorze i kolorach co mniejsze kubeczki oraz miski. Miskę mającą średnicę czternaście centymetrów kupić możemy za niecałe dziewięć złotych. Zobaczmy na wszystkie dostępne w tym sklepie Action. A oto następne nowości w sklepie Action. cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy kosztuje niewielka szklana taca na cukierki. Szklana bombonierka obok kosztuje niecałe dziewięć złotych. Taca ma średnicę dziewięć i pół, wysokość sześć i pół centymetra.
Bomboniera ma długość dwadzieścia, szerokość dziewięć centymetrów. Większa szklana bombonierka jest zamykana. W sklepie Action kupić możemy także zestaw trzech szklanych słoiczków, każdy mając pojemność sto osiemdziesiąt mililitrów z bambusową pokrywką. Cena zestawu to niecałe dwanaście złotych. Słoiki mogą być myte w zmywarce. I jeszcze jedna nowość w tym sklepie, jest nią prostokątna taca z drewna tekowego. Kosztuje niecałe dwadzieścia dwa złote, ma wymiary trzydzieści siedem na szesnaście i pół centymetra. Taca na nóżkach dostępna jest w kolorach naturalnych. Widoczne teraz dekoracyjne świeczniki są ceramiczne, każdy kosztuje dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Świeczniki mające wysokość trzynaście centymetrów dostępne są w kilku wzorach i kolorach. Przejdźmy teraz do dekoracji akcesoriów świątecznych, jakie kupić możemy w sklepie Action. jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje upominkowy kalendarz adwentowy. Kalendarz wykonany z tektury zawiera dwadzieścia cztery szufladki bez zawartości. Wśród świątecznych nowości są właśnie takie ceramiczne talerzyki. Każdy z talerzyków dostępnych w różnych wzorach kosztuje jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest na przykład talerzyk w kształcie choinki z wizerunkiem piernikowego ludzika i świątecznym napisem. Ma długość szesnaście centymetrów, nadaje się do zmywarki. Podobnie jak ten, mający kształt gwiazdy. Na tym talerzyku widać domek z piernika. Kształt domku z piernika ma jeden z talerzyków z tej kolekcji. Jak każdy może być myty w zmywarce. Jest jeszcze talerzyk w kształcie piernikowego ludzika, właśnie ten. trzy złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy kosztuje puszka zawieszka świąteczna. Dekoracja ma kształt kuli lub gwiazdy. Dostępna jest w kilku kolorach oraz wzorach. Zobaczmy teraz na podświetlane dekoracje z wioski świątecznej. Każda z dekoracji, poza tym, że jest podświetlana, gra także świąteczną melodię.
Ta LEDowa dekoracyjna świeca z tworzywa sztucznego świeci kilkoma widocznymi po prawej stronie kolorami. Oświetlenie działa na baterię. Ma wysokość dwadzieścia cztery centymetry, kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Niecałe dziewięć złotych kosztuje świetlny łańcuch L E D z widocznymi teraz dekoracjami. Tak wyglądają, gdy świecą. Za niecałe pięć złotych w sklepie Action kupić możemy także szklane zawieszki, dostępne w kilku wzorach. Na przykład Świętego Mikołaja lecącego balonem, Świętego Mikołaja trzymającego choinkę i kilka innych. A oto większe i mniejsze skrzaty, jakie kupić możemy w sklepie Action. Mniejsze są podświetlane, większy skrzat kosztuje niecałe siedemdziesiąt złotych. Wybierać możemy pomiędzy różnymi wzorami takich skrzatów. Mniejszy ze skrzatów, mający podświetlaną czapkę, dostępny w różnych kolorach, kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ma wysokość pięćdziesiąt pięć centymetrów.
A oto następne nowe figurki świąteczne w sklepie Action. Mają wysokość od dwudziestu pięciu do dwudziestu dziewięciu centymetrów, kosztują niecałe dwadzieścia cztery złote. Ta świąteczna figurka dostępna jest w kilku widocznych teraz wzorach. dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje śnieżna kula. Dekoracja ma wysokość trzynaście centymetrów, dostępna jest w kilku wzorach. W sklepie Action kupić możemy także świąteczne zestawy prezentowe, na przykład taki jak ten. W metalowym opakowaniu znajduje się dyfuzor, zapachowa saszetka oraz świeca zapachowa, dostępne w kilku zapachach do wyboru. Cena zestawu to niecałe dwadzieścia trzy złote. Ten zestaw ma zapach piwonii. Dyfuzor, świeca i saszetka w tym zestawie mają zapach świeżego lnu. A oto następny zestaw upominkowy, którego cena to niecałe dwadzieścia dwa złote. W zestawie znajduje się między innymi mgiełka do ciała i pościeli, krem do rąk oraz krem na noc. W opakowaniu jest także maska na oczy. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.